Witam w kolejnym filmie z renowacji Altusów sto dziesięć. Właśnie skończymy renowację obudów. Został położony nowy fornir. No i potem obudowy zostały pomalowane w czarny mat. Oczywiście powłoka lakiernicza została naniesiona metodą natryskową pistoletem. W międzyczasie zająłem się też renowacją zwrotnic. Jak widać, wyczyściłem przełączniki. Wymieniłem kondensatory. Stare kondensatory były takie. Co prawda jeszcze trzymały pojemność, ale są to kondensatory słabej jakości. Wymieniłem też przewody na grubsze. I co ważne, wykonane z miedzi. Stare przewody były bardzo cienkie. Niektóre mają pół milimetra kwadrat, jak nie mniej. No i są wykonane częściowo z miedzi, a częściowo z aluminium. Są tu dwa rodzaje przewodów. Wymienimy też materiał wygłuszenia na taką watolinę. Zajmę się teraz montażem kolumn. Najpierw zamontuję gniazda. Jak widać, również tyły zostały wymalowane. Gniazda montuje się na takie plastikowe elementy. I mamy już gniazdo zamontowane. Teraz wnętrze obudowy wyłożę watoliną. Taka watolina jest dużo lepsza niż oryginalne wytłumienie obudowy. Jak widać, obudowa została już wyłożona wygłuszeniem. Teraz można zająć się montażem zwrotnicy. Zwrotnicę podłączamy w taki sposób jak na schemacie.
W tym przypadku białe przewody to minus. Mam już przylutowany terminal głośnikowy. Teraz zamontuję przełączniki do tonów średnich i wysokich. Przełączniki są już przylutowane. Teraz zamontuję głośnik średniotonowy. Trzeba pamiętać o tym, że musi on być w odwrotnej polaryzacji niż inne głośniki. Teraz włożę watolinę. Teraz zamontuję głośnik wysokotonowy. Kolumna została zmontowana. Zostało jeszcze przykleić te dwa ozdobne pierścionki. Zamontować kołki do mocowania maskownicy. Zastanawiam się, czy nie wymienić ich na nowe. No i jeszcze musimy nakleić tabliczki znamionowe. Też się zastanawiam, czy nie nakleić nowych. No i jeszcze została mi do złożenia druga kolumna. Muszę jeszcze dorobić podstawki i maskownicę. W tym filmie to wszystko. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Prawdopodobnie w kolejnym filmie będzie już efekt końcowy z tych kolumn.